To będzie przede wszystkim droga do spokoju mieszkańców Zawiercia i okolic. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad wybrała firmę, która ma zaprojektować i wybudować jeden z dwóch odcinków obwodnicy Zawiercia.
Od wielu lat Zawiercie zabiegało o budowę obwodnicy. Teraz widzimy, że te kroki postępują, za co jesteśmy bardzo wdzięczni parlamentarzystom, a szczególnie pani poseł Ewie Malik. Miasto, jak Państwo widzą, jest zakorkowane, do, doskwiera przede wszystkim mieszkańcom. Czekamy na kolejny krok. Jest wyłoniony wykonawca, niedługo mam nadzieję, że będzie podpisana umowa i zobaczymy, że ruszy budowa.
Korkuje się przede wszystkim tutaj. Trudno przejechać nieraz, przejść wręcz. Także jest to niezbędne. Czekamy na to już bardzo długo. Chyba od trzydziestu lat ja słyszę o, o tej obwodnicy i do tej pory nie wiadomo, co będzie.
Widzi pani, co się tu dzieje. Tir za tirem jeździ, zapylenie, zakurzenie, budynki się niszczeją w ogóle.
Odcinek ma połączyć obwodnicę Siewierza i Zawiercie Kromołów. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem i nie będzie protestów, to umowa zostanie podpisana jeszcze w tym roku. Trasa ma liczyć około siedemnastu kilometrów, a koszt inwestycji to ponad czterysta milionów złotych. Dla mieszkańców Zawiercia i okolicy ta inwestycja będzie jednak bezcenna. Przez lata blokowali oni drogę krajową numer siedemdziesiąt osiem, by udowodnić rządzącym, że życie w tym miejscu to koszmar ze względu na olbrzymi ruch ciężarówek. Teraz ten koszmar w końcu może się skończyć. Dla Silesia Flesz z Zawiercia Sandra Hajduk.